Hej, witam Was bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Dzisiaj będzie pogadanka i chciałabym zaprosić Was do dyskusji w komentarzach oczywiście. Dzisiaj chciałabym porozmawiać na temat tego, czy warto kupować drogie kosmetyki, ubrania i dodatki. Z tego, co pamiętam dokładnie, taki był zamysł. Może o tym, czy warto jest wydać pieniądze na drogie kosmetyki, perfumy, ubrania. Zadałam Wam pytanie na Instagramie, o czym chcielibyście porozmawiać i między innymi pojawił się ten temat. Stwierdziłam, że to jest fajny temat, dlatego że myślę, że różni ludzie mogą mieć różne opinie. I co to w ogóle znaczy drogie kosmetyki, drogie, drogie perfumy i drogie ubranie? Bo tak naprawdę, jeżeli chodzi o to, czy coś jest drogie, to to jest kwestia bardzo indywidualna, dlatego że dla jednej osoby coś, co kosztuje 50 zł, może być drogie, dla innej coś, co kosztuje 100 zł, może być drogie, coś, co kosztuje 500 zł, może być drogie, a dla innej dopiero coś, co kosztuje parę tysięcy, może być drogie i tak dalej, i tak dalej. Więc tak naprawdę nawet nie możemy tego tak kategoryzować, bo pudełko zapałek za 10 zł też może być drogie, więc ja Wam powiem, co ja o tym sądzę. Kiedy u mnie coś zaczyna być drogie, na moje standardy, nie wiem, na moją kieszeń, na to, co uważam dla mnie za drogie czy tam tanie. Zgadzam się z powiedzeniem, co tanie, to drogie, albo jak ktoś mówi, skąpy dwa razy traci, coś takiego, ale z drugiej strony nie wszystko złoto, co się świeci. Także zdarzały mi się sytuacje, że chciałam sobie przeoszczędzić, kupić coś tańszego i koniec końców wydawałam więcej pieniędzy, bo musiałam to kupować na przykład kilkukrotnie, więc tak naprawdę cały sęk polega na tym, żebyśmy byli świadomymi konsumentami, żebyśmy się interesowali tym, co kupujemy, żebyśmy nie obwiniali nikogo innego za to, co kupujemy i zaraz do tego przejdę. Zacznijmy od kosmetyków. Ja uważam, że są bardzo dobre, tanie kosmetyki i są również bardzo dobre, drogie kosmetyki, w które warto inwestować. Jeżeli produkt jest warty tej większej kwoty, to ja jestem w stanie za to zapłacić. Na przykład jest tak właśnie z podkładem Double Wear z Estée Lauder. Ja wiem, że on jest droższy, drogi, w zależności od sklepu i państwa ta cena się różni. W cenie regularnej on kosztuje 35 funtów, ja go kupuję za 27 funtów, więc on już należy do droższych podkładów. Ale ja cały czas do niego wracam, bo ja wiem, że to są dobrze wydane pieniądze, bo to jest najlepszy podkład, którego używałam ever. Próbowałam droższe, próbowałam tańsze, próbowałam inne i żaden podkład nie sprawdza mi się tak dobrze jak Double Wear. I jeżeli w tym momencie cena by poszła w górę, to ja prawdopodobnie bym go nadal kupiła. Jeżeli chodzi o takie rzeczy typu róż, na przykład do policzków, Nie widzę ja osobiście sensu przepłacania za taki produkt, dlatego że ja takich produktów nie używam bardzo często, to po pierwsze primo, a po drugie te właśnie niskopółkowe róże dają radę, więc myślę, że warto jest wydać więcej pieniędzy w kosmetykach na przykład kolorowych, na podkład, na puder, na rzeczy, które mają nam się utrzymać na przykład cały dzień. Jeżeli mamy dobry podkład, jeżeli mamy dobrą bazę, dobry podkład, dobry korektor, dobry puder, to już róże i inne kolory, bronzery, rozświetlacze tak naprawdę nie mają aż tak dużego znaczenia, moim zdaniem oczywiście, mogę się mylić. I na przykład uważam, że przepłacanie za rozświetlacze to już jest taka kwestia, wiecie, indywidualna. Chcę zapłacić za lepsze opakowanie, chcę mieć fajne logo, chcę mieć markę, ja tu kupię sobie drogi rozświetlacz czy tam róż, ale tak naprawdę moim zdaniem te drogeryjne również dają radę. Ja bardzo lubię rozświetlacz na przykład z My Secret, uważam, że jest świetny, i Disco Ball, i ten drugi. No, z My Secret. Rozświetlacz z Wibo kosztuje naprawdę niedużo, jest świetny. Ale powiem Wam, że właśnie wracając do podkładu, ja się jeszcze nie spotkałam z podkładem drogeryjnym, który byłby w 100% tak dobry, porównywalny do Double Weara. Jeżeli chodzi o cienie do oczów, to znowuż to jest kwestia indywidualna. Dla mnie paleta, która jest droższa, to już będzie paleta, która kosztuje 100 zł plus. I o ile się malujecie, o ile lubicie cienie, to myślę, że warto wydać te pieniądze na lepszą paletę, dlatego że wtedy mamy jednak tą różnicę w jakości pigmentów, wtedy są z reguły, bo oczywiście są odstępy, są to lepsze produkty, ale ja na przykład zadowalam się bronzerem, jakimkolwiek brązem i mam droższe palety, mam tańsze palety. Bardzo lubię paletę na przykład z Primarka, która kosztowała grosze i ma bardzo fajną pigmentację. Nigdy nie kupiłabym palety Nataszy Denony. Uważam, że mnie to jest niepotrzebne. Nie widzę potrzeby wydawania 100 funtów na paletę, ale widzicie, to jest moje zdanie. Ktoś może chcieć tą paletę. Na przykład jak kupowałam swoją Huda Beauty, to jej nie potrzebowałam, ale bardzo chciałam ją mieć, więc mamy też takie nasze zachcianki, na które czasem wydamy więcej niż zazwyczaj. Oczywiście zdarzają się buble każdej marce. Czy to jest drogeryjna, czy to jest luksusowa, są niewypały i to jest całkowicie normalne. I to jest tak naprawdę metoda prób i błędów. I jeszcze jedna rzecz, która jest moim zdaniem bardzo ważna, to jest to, że jak kupujemy coś z czyjegoś polecenia, zwłaszcza tutaj na internecie, czy jak ja coś pokazuję, albo ktoś coś pokazuje i zachwala ten produkt i tobie się na przykład nie sprawdzi, to nie zwalajmy winy na osobę, która wam to poleciła, dlatego że każda skóra jest inna i zwłaszcza jest tak z pielęgnacją. Ja staram się nie polecać pielęgnacji. Wszystko, co Wam pokazuję z tego, co ja używam, to ja po prostu Wam pokazuję, czego używam, bo dostaję pytania. Ja nie chcę nikomu nic mówić, idź i kup, na pewno Ci się sprawdzi, bo od tego są dermatolodzy. Nie kosmetolodzy, tylko dermatolodzy. Jeżeli macie problemy z cerą, jeżeli macie problemy skórne, To nie kupujemy to, co pokazuje Ewa, nie kupujemy to, co pokazuje Sara, czy Karolina, czy Jadzia, czy Małgosia. Tylko jak mamy jakiś problem, to idziemy do specjalisty. Nie wiem, dla mnie to jest oczywiste, a dla niektórych osób to jest w ogóle nieoczywiste. Nie atakujmy innych osób, dlatego że używają pielęgnacji z AliExpress albo używają pielęgnacji z La Mer. To są tylko kosmetyki. Niech każdy sobie, słuchajcie, używa to, czego chce i to, na co ma ochotę. I to, że ja na przykład pokażę jakiś drogi produkt, bo często mi się obrywa za to, że pokazuję droższy produkt, <laughs> a z drugiej strony często mi się obrywa za to, że pokazuję tani produkt. Dlaczego pokazuję taki syf? Dlaczego pokazuję takie drogie? Dlaczego to? Dlaczego tamto? Także to, że ja pokazuję coś droższego, no to no mnie się to sprawdza na przykład, prawda? I to nie znaczy, że to jest złe, albo jak ktoś używa czegoś tańszego, to też jest złe. Więc chciałabym, żebyśmy po prostu, bo jest straszna nagonka w tym momencie na wszystko, tak naprawdę na wszystko. Czy to jest tanie, czy to jest drogie, na kosmetyki jest nagonka. Jeżeli chodzi o pielęgnację, no to jest już bardzo, to już jest bardziej skomplikowane niż z kosmetykami kolorowymi, dlatego że bardzo często w kosmetykach i ogólnie bardzo często płacimy za markę. Czyli ja ogólnie nie jestem zwolenniczką kupowania drogiej pielęgnacji ze względu na cenę i takie rozumowanie, jest drogie, to na pewno będzie dobre. Czyli na przykład krem, dajmy jakiejś marki X za 500 zł, nie uważam, że byłby dobry, bazując na jego cenie. Jeżeli chodzi o pielęgnację, to musicie się zagłębić, dlaczego ta cena jest taka, a nie inna, jakie ma składniki i ważne jest też to, czego wy oczekujecie od kremu. I mamy to szczęście, że w dzisiejszych czasach jest tak dużo firm, jest tak dużo informacji na internecie, że wystarczy tylko poszukać i tak naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Też nie chcę tutaj mówić, że produkty marki X, które kosztują paręset, parę tysięcy złotych są złe, ale nie mówię również, że wszyscy powinni ich używać. Wiecie, o co mi chodzi? Chodzi mi o to, żeby każdy znalazł złoty środek. Dlatego, że ktoś może nie kupić produktu X tylko dlatego on jest zły, bo on jest drogi, bo ma beznadziejny skład. Co nie znaczy, że innej osobie taki produkt może się sprawdzać i jest happy. Ja bardzo lubię kosmetyki naturalne. Jeżeli chodzi o moją pielęgnację, to ja nie jestem mistrzem, nie jestem mistrzem analizowania składów. Mniej więcej wiem, co jest w produktach, to wiem, co moja skóra lubi, co toleruje, a czego w ogóle nie może znieść. Także pamiętajcie, że z pielęgnacją naprawdę trzeba uważać i nie radziłabym kupować pielęgnacji z polecenia koleżanek, chyba że Jesteście pewne tego, że Wam się to sprawdzi, bo znacie się na przykład na składach, znacie się na tym czy na tamtym. Myślę, że w pielęgnację warto inwestować więcej, jeżeli wiemy, w co inwestujemy. Ja na przykład miałam kiedyś krem, który kosztował 80 euro, uważam, że to jest bardzo dużo. To był krem Alchemii i to był krem luksusowy, który miał wszystkie składniki naturalne, nie było tam żadnych zapychaczy i różnych innych nieciekawych rzeczy. Ale wiem, że są kremy, które mają taką samą cenę, a w składzie nie mają nic ciekawego. Ale ja już to mówiłam wcześniej, że mamy takie czasy, że naprawdę są bardzo fajne produkty w różnych cenach. Także jeżeli byłby produkt, który uwielbiam, po którym widziałabym olbrzymią różnicę w cerze i byłby to produkt drogi, to na pewno wydałabym na niego hajs. I chciałabym, żebyście właśnie zapamiętali to, że jeżeli my coś pokazujemy, że czegoś używamy, że nam się sprawdza, to nikogo nigdy nikt nie zmusza do tego, żeby ktoś coś kupił. Bo czasem mam takie wrażenie, że wszystkie dziewczyny powinny zamknąć kanały, bo jest gówno burza, a bo ta pokazała to. Ja kiedyś pokazałam krem, który miał glicerynę w składzie. Jakim prawem możesz pokazywać krem z gliceryną? Ludzie, to są tylko kosmetyki. Także takie głupie komentarze chyba będą po prostu usuwane. Naprawdę, świat mnie i nie przestaje zadziwiać. Czemu pokazujesz, jak to ma na czwartym miejscu silikon w odżywce do włosów? Słuchajcie, no ale ja też nie mogę się odzywać, ja nie jestem fryzjerem. Może kiedyś nagram z jakimś mistrzem fryzjerstwa film na temat mitów kosmetycznych i mitów fryzjerskich. No ale wiecie, o co mi chodzi, żeby po prostu, jeżeli mnie się coś sprawdza i mnie się to sprawdza, to jeżeli coś się komuś sprawdza, to nie atakujcie go za to, że o, jak ci się to może sprawdzić, jak to jest takie złe. Mnie się oberwało, że piję kawę rozpuszczalną. Komuś się oberwało za to, że je pasztet. No niech każdy sobie je i nakłada na twarz to, co chce. Kolejna kwestia, czy warto wydać pieniądze na drogie perfumy? Tutaj w 100% się zgadzam. Uważam, że warto wydać więcej na drogie perfumy, dlatego że drogie, droższe perfumy są wykonane z lepszej jakości naturalnych składników, naturalnych esencji i olejków. Ja wiem, że jest na przykład Jo Malone, który kosztuje 500 zł i jest taki sam zapach, na przykład w Primarku, bo akurat tak było, o tym samym zapachu gruszka i frezja za 5 funtów i to jest ten sam zapach i ja kupię ten tańszy. Słuchajcie, zapachy są bardzo niebezpieczne. Chodzi mi o zapachy właśnie takie sztuczne, tanie, syntetyczne. Oglądnijcie sobie film, ja już go polecałam kiedyś na Netflixie, który się nazywa Stink i on jest właśnie o zapachach i o przemyśle, ale poczytajcie sobie też również artykuły na ten temat, właśnie jakie są różnice między drogimi perfumami i tanimi perfumami. Bardzo dużo alergii, bardzo dużo środków Podrażniających jest właśnie w tych syntetycznych, tanich zamiennikach perfum. I ja Wam powiem, że wolałabym mieć jeden flakon dobrych, droższych perfum, niż mieć pełno tanich. Dlatego, że te podróby bardzo często ich składniki są z niewiadomego pochodzenia i to po pierwsze primo. <laughs> Najważniejsze, to jest nasze zdrowie. To przenika przez naszą skórę, cokolwiek nakładamy, zwłaszcza produkty, które mają alkohol, czyli perfumy. A po drugie, słuchajcie, to nie jest to samo. Tani zapach nigdy nie utrzyma Wam się tak dużo jak perfumy albo nawet woda toaletowa. Ja jestem zdania, że warto mieć jeden zapach albo dwa, jeden na dzień, jeden na wieczór ze sprawdzonego źródła. Wtedy mam pewność, że wszystkie składniki są bezpieczne dla mnie, dla środowiska i są długotrwałe. Także jeżeli chodzi o zapachy, to tak, ja miałam fazę na tanie zapachy, ale nie widzę sensu. Nie widzę sensu wydawania pieniędzy na podróbki i nie widzę sensu wydawania pieniędzy na tanie zapachy typu kupię coś za funta, za 2 funty. Da się kupić fajne perfumy dobrej jakości na różnych promocjach. Czekajcie na Black Friday, na święta, poprosić kogoś na okazję, odżałować sobie te pieniądze i kupić po prostu lepszy zapach. Jestem ciekawa, co Wy na ten temat sądzicie. Czekam na Wasze opinie. Co to jest dla Was drogie? Czy to jest 50 zł, czy to jest 100 zł, czy to jest 100 tysięcy, czy milion? No i teraz, czy warto kupować drogie ubrania? Ubrania. Jeżeli chodzi o perfumy, to ja uważam i stoję, że powinno się kupować lepsze perfumy, droższe perfumy i warto wydać na nie pieniądze. Moim zdaniem warto wydać 600 zł na zapach. Czy ubrania? Wiecie co? Nie do końca. Nie uważam, że powinniśmy wszystko zamawiać z AliExpress. Nie uważam, że powinniśmy kupować wszystko w Primarku czy tam w sieciówkach. To jest tak jak z kosmetykami, musimy być świadomi to, co kupujemy, bo to, że gdzieś jest napisane na metce, że to jest Hugo Boss, to nie znaczy, że ta cena jest adekwatna do jakości, bo ja się nieraz spotkałam z markowymi ubraniami, które miały fatalny skład, stuprocentowo poliestrowy, gdzie po kilku praniach to naprawdę nie wyglądało dobrze, a ubrania są tak zaprojektowane, że po 10 praniach są do wyrzucenia. Jeżeli chodzi o rzeczy klasyczne typu, nie wiem, albo marynarka Balmain, albo płaszcz z Burberry, czy to jest warte tych kilku tysięcy? Nie wiem, bo nie mam. Pewnie nie. Spotkałam się kiedyś z taką dziewczyną, poznałam ją, która pracowała kiedyś właśnie w fabryce Burberry i mówi, że warunki pracy są tragiczne, a płaszcze w ogóle nie są warte swojej ceny.
Ale tutaj już mówimy o prestiżu. Jeżeli kogoś stać na to, to po prostu kupi sobie taki płaszcz Burberry i nie zwróci uwagi na to, czy ten płaszcz jest warty, czy nie jest warty, tylko po prostu ma zachciankę. Także wiecie, o co chodzi. Jedna osoba będzie tyrać całe życie, żeby sobie kupić taki płaszcz, bo o nim marzy. Druga osoba w ogóle ma wyjebongo na niego, bo w ogóle go to nie interesuje. Wystarczy jej kurtka z Ciucholandu, czy tam skądkolwiek. A dla trzeciej osoby to jest takie meh. Tak jak dla mnie, ja pójdę na lumpy, kupię sobie na wagę spódnicę za piątala, to tak, a idę sobie kupić Burberry. Więc ja z reguły uważam, że za ubrania nie powinniśmy przepłacać. Natomiast są pewne wyjątki. Myślę, że gdybym już miała hajsu jak lodu, to na pewno zainwestowałabym sobie w takie klasyczne, droższe rzeczy, typu jakiś super ekstra właśnie płaszcz wykonany z wełny, jakiś designerski, albo torebkę, która kosztuje parę tysięcy. No po prostu jakbym miała, to bym kupiła. Co tu dużo mówić. Są rzeczy, które mi się podobają i po prostu nie mam na to hajsu, ale jak będę miała i będę się kąpać w tych luksusach, to sobie po prostu kupię, bo będę miała taką zachciankę. Jeżeli chodzi o ubrania, tanie ubrania, to ja jestem za szmateksami. Uwielbiam lumpy, uwielbiam szmateksy, ciucholandy. Mówcie jak mówcie. Mówcie co chcecie. Tak naprawdę ja lubię wszystko. Na przykład ten sweter zrobiła moja babcia. I kocham. Kocham go, kocham go, kocham go. Za każdym razem jak go mam na sobie, to po prostu o niej myślę i nigdy się go nie pozbędę. Zrobiła go ręcznie. To jest taka misterna praca, że szacun. Są osoby, które się brzydzą lumpeksów. Są osoby, które się brzydzą fast fashion, czyli sieciówek. Są osoby, które się brzydzą luksusowych dóbr. Jeszcze tak chciałabym na zakończenie dodać od siebie to, że w ogóle nie rozumiem życia ponad stan. Nie rozumiem ludzi, którzy żyją na kartach kredytowych, kupują markowe rzeczy tylko po to, żeby się popisać, żeby się pokazać. Dla mnie to jest totalnie nie do przyjęcia, ja tego w ogóle nie rozumiem. Jeżeli mnie na coś nie stać, to ja tego nie kupuję. Proste! Jestem bardzo ciekawa, czy jak macie kartę kredytową, to wydajecie na takie pierdoły typu jakąś torebkę markową, to czy tamto, bo dla mnie jest to coś, czego ja w ogóle nie rozumiem. Nie wyobrażam sobie iść z kartą kredytową i zaciągać kolejne kredyty tylko po to, żeby poszpanować czymś markowym. A znam takie osoby, które właśnie tak robią i jest to dla mnie troszeczkę żenuła. Więc słuchajcie, niech każdy sobie kupuje to, co chce, nie krzywdząc innych tak naprawdę. I tyle. Jestem bardzo ciekawa, jaka jest wasza opinia na ten temat. Czy jest coś, z czym się ze mną zgadzacie?
Czy jest coś, z czym się nie zgadzacie? Na pewno, bo zawsze jest ktoś, kto się nie zgadza, to jest całkowicie normalne. Także jestem ciekawa Waszej opinii na temat ubrań, kosmetyków i zapachów. Także czekam na Wasze odpowiedzi. Proszę nikogo nie obrażać, nie obrażać żadnych firm, nie polecać żadnych osób. Tylko chcę wiedzieć Waszą opinię, Wasze zdanie na temat tych trzech rzeczy. Czy warto kupować droższe kosmetyki, perfumy i ubrania? No. To by było na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji. Jeżeli macie jakieś pomysły na filmy, to oczywiście zapraszam do komentowania również. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa!